Dzień dobry. W jaki sposób na stronach z usługami Google utworzyć prezentację komputerową? Najpierw oczywiście musimy się zalogować na naszego maila, ale o tym to już wiecie. Później wchodzimy w polecenie aplikacje Google i wybieramy dysk albo od razu szukamy ikony prezentacje. Możemy wykorzystać do utworzenia prezentacji gotowe szablony albo możemy utworzyć na razie pusty dokument. Tutaj wprowadzamy tytuł dla naszej prezentacji. Sławni naukowcy. Gdy kliknę, nacisnę Enter, tytuł prezentacji zostaje wprowadzony do tego okienka. Mamy pierwszy slajd. Oczywiście Wy już wiecie, że na pierwszym slajdzie musi być tytuł prezentacji, czyli słynni naukowcy. I tutaj musi być pod spodem umieszczona informacja, kto tworzył prezentację. Wybieramy motyw dla naszej prezentacji. Może ten. I dodajemy kolejny slajd. Tych slajdów będziecie musieli na razie podczas pierwszej lekcji utworzyć 4. Tu od razu widać, co na każdym slajdzie będzie się później znajdowało. Tutaj tytuł plus treść, tytuł, dwa pola tekstowe na treść, sam tytuł i puste okno. Tutaj tekst w jednej kolumnie, tutaj główny punkt, tytuł i opis sekcji, podpis, duża liczba, pusty. Który dla mnie by był najbardziej odpowiedni? Chyba ten.
Tutaj pierwszą osobą, o której będziemy tworzyli te slajdy, będzie Maria Skłodowska-Curie. Ja już mam znalezioną stronę Wikipedii o naszej słynnej chemiczce. Troszeczkę dziwnie mi się to wpisało. Dlaczego? Ponieważ nie skorzystałem z opcji wklej bez formatowania. Ctrl Z, edycja, wklej bez formatowania, czyli Ctrl Shift plus V. Ctrl Shift V. I zobaczcie, teraz już ten tekst został wklejony poprawnie. Przypominam, że w prezentacji powinno się tworzyć punkty, które będą podpowiedzią dla nas, o czym mamy mówić podczas naszego wystąpienia, na przykład przed klasą, na lekcji. Te punkty, które utworzymy w prezentacji, będą wskazówką, o czym mamy mówić. Żeby najłatwiej Wam to zilustrować, pokażę Wam tutaj okienko. Zobaczcie. Tutaj macie w punktach najważniejsze informacje dotyczące Marii Curie Skłodowskiej umieszczone na stronach Wikipedii. Teraz zobaczcie, to można by było przekopiować na przykład do dwóch slajdów. Przypominam, że nie wolno zbyt wielu informacji umieszczać na jednym slajdzie. Czyli to może do miejsca spoczynku. Ctrl C i zobaczymy, czy uda się to poprawnie wkleić bez formatowania do pola tekstowego. Ctrl Shift V. Jest. Teraz trzeba by było to odpowiednio umieścić w tym polu tekstowym, na przykład w postaci wypunktowania. Ale tego to już ja Wam nie będę pokazywał. Musicie sami rozszyfrować, jak w tym polu tekstowym zrobić wypunktowanie. Oczywiście trzeba by było usunąć zbędne spacje i Przy tych punktach utworzyć jakiś rodzaj wypunktowania, czy to by były kropki, czy na przykład trójkąty, czy coś innego. W tym miejscu ma się znaleźć zdjęcie. To pole tekstowe możecie nieco powiększyć. I teraz kolejne slajdy, trzy slajdy mają być również o Marii Skłodowskiej-Curie, tylko treść będziecie musieli w postaci punktów przedstawić z tekstu znajdującego się na stronach Wikipedii. Mam nadzieję, że Wam się uda to zrobić w miarę czytelnie. Kolejna lekcja będzie dotyczyła następnej osoby sławnej, to będzie jakiś naukowiec i również trzeba będzie o tej osobie wykonać 4 slajdy. Dziękuję za uwagę.